No, koszulę załóż.
Są po co tęsknimy przez całe życie.
No to przybijemy, panowie, co? Że zobaczymy oficjalnie.
Przybij Daniel piątkę z Meduzą po co tęsknimy przez całe życie.
Przybijemy pionę?
O! Co to
No.
Przybij Daniel
było takie?
To nie dam.
piątkę z Meduzą po co
Nie?
Nie dam wtedy.
tęsknimy przez całe życie trzy złote.
No widzisz, takie to było chyba ludzie nie fair.
A co to znaczy?
No bo tak zrobiłeś, nie fair.
Nie spojrzałeś się na Michała.
Żartuję, dawaj łapę.
No.
A co to znaczy takie?
No powiem ci, stary, że kurwa to trzeba było przemyśleć, nie?
No nie.
Jednak?
Jednak przemyśleć, no.
O!
Daniel, musisz kurwa przyznać, że...
Drążymy kolejny remont YouTube'a już w, w kwietniu.
Daniel, musisz przyznać, że...
O!
Co?
Trzy złote.
Że?
Możemy dać żółwia, stary, nie? Takiego pół żółwia, ale wiesz, że w chuj, stary,
Dobra.
A co to
Jest
sytuacji było.
znaczy?
dużo, tylko mi wszystko
Jest dużo, no.
A co to znaczy?
uciekło z głowy. Ja muszę sobie to wszystko przypomnieć, nie?
Bo ja nie wiem.
No.
A jak ja dam tak?
Jak dama.
A pani Gosi dałbyś rękę, czy nie dałbyś?
No tak, no pani Goślic też.
A Jackowi? O!
Czyli moja rodzina nie jest ze mną. Mi nie podał Michał?
O, ja teraz sprawdzałem!
Nie, ale...
Eee... Mama, dobra, nie będę ci teraz tłumaczył.
Pan Jacek musi być bardziej lojalny.
Wyjaśnię ci później normalnie.
Czy pani wie, że ten chłopak z aparatem rzucił butelkę w pani okno rok temu
Pan Jacek musi być bardziej lojalny.
Nie, nie gniewaj się,
chyba
O, to ten chłopak
Co?
nie
Pisze
rzucił butelką w pani okno.
gniewaj się.
że
Ten chłopak.
O, Jacek się odezwał, nie gniewa się. Dobra, nie gniewam się.
trzech złotych.
Ten chłopak rzucił butelką w wasze okno.
Pani mu dał rękę.
Rzuciłeś?
Żartują.
On rzucił butelką w wasze okno.
Ja pierdolę. No wkręca.
To które teraz? Bo są cztery.
Co cztery?
No nie, no Boxdel to nie łoboda też.
Rzucił butelką w wasze okno. Ten chłopak.
Weź mi o tym trzepacu.
No bo to panie teraz kurwa gulmu skacze.